11 meczów w NBA, wrócił Jeremy Sochan, Thunder pierwszy mecz przegrali, Nets pierwszy mecz wygrali. Zapraszam. W pierwszym meczu nocy Cavs pokonali u siebie Sixers, wrócili Darius Garland i Jarrett Allen. Świetnie prezentowały się też retro jerseye i retro parkiet w hali w Cleveland. Mecz absolutnie zdominował Donovan Mitchell, 46 punktów na 71% skuteczności z gry. Wow. Detroit Pistons zagrali u siebie Jazz, drużyna z Michigan po cichu ma już bilans 6-2 i drugie miejsce na wschodzie. Kolejny kapitalny mecz duetu Cade Cunningham i Jalen Duren. Nets wygrali pierwszy mecz w sezonie, pokonując u siebie Indianę. Współczujemy fanom Pacers od finału w NBA w zeszłym roku do takiego samego bilansu co Brooklyn i Waszyngton. Yikes. Celtics zmiażdżyli u siebie Wizards, Jaylen Brown oprócz malowania przeciwników swoimi włosami zdobył 35 punktów. Kolejny przebłysk miał Alex Sarr, który pokazuje kibicom DC, że jest jakaś tam nadzieja na przyszłość. Anthony Edwards wrócił, ale Knicks rozprawili się łatwo u siebie z Wolves. Dobry zespołowy performance Nowojorczyków. Houston komfortowo pokonuje Memphis, to już piąte zwycięstwo z rzędu Rakiet. W Memphis źle się dzieje, Ja Morant znowu fatalny mecz, Jaren Jackson Jr. oddał tylko 6 rzutów z jakiegoś powodu. A, lećmy dalej. Dallas przegrało u siebie z Nowym Orleanem, mają już bilans 2-6, to najgorszy bilans na zachodzie razem z swoimi dzisiejszymi rywalami. Niepokoi się Nico Harrison, któremu udało się z tym pierwszym pickiem draftu, no ale jak to tak dalej będzie wyglądać, to chyba jego posada wciąż będzie zagrożona. Heat nie wygrali w Denver w sezonie zasadniczym od 2016 roku, nie inaczej było dziś, szczególnie gdy po pierwszej kwarcie mecz zakończył z kontuzją stopy Bama Adebayo. Nuggets zmiażdżyli Miami na deskach, Nikola Jokic pod nieobecność Bama robił, co chciał, triple-double 33, 16, 14. Może nie wygrać MVP, ale jest to najlepszy koszykarz świata. Jeremy Sochan w końcu wrócił do gry po kontuzji i to jak? 16 punktów, 6 na 7 z gry, dobra obrona na Luce Donciczu, no wyglądało to naprawdę fajnie. Ale w chaotycznej końcówce górą Lakers, którzy wygrali już swój piąty mecz z rzędu. Gorszy mecz Wembiego, Luka nie był zbyt skuteczny, ale Lakers i tak triumfują. Coach Redick, szacunek. OKC Thunder w końcu przegrali. Byli back to back, grali bez Cheta, bez J-Duba, bez Dorta, no ale i tak gratulacje dla Portland, takie zwycięstwa na pewno budują. W ostatnim meczu nocy Sacramento pokonało u siebie Golden State. Obie drużyny przetrzebione kontuzjami, w Warriors nie grali Steph i Jimmy Butler, ale za to w Kings grał Russell Westbrook. I to jak zagrał? 23 punkty, 16 zbiórek i 10 asyst na świetnej skuteczności z gry. Wow, fajnie, że możemy Russa wciąż w NBA oglądać. Ciekawa kolejka, dużo się działo, fajnie, że Jeremy wrócił. Sezon póki co jest naprawdę ciekawy, więc obserwujcie TrashTalkshow. Strzała.